Cześć! Policzymy teraz całkę z funkcji trygonometrycznej sinus i argumentem naszym jest 2x plus 1. Jak widzicie, to jest funkcja złożona, więc mamy tutaj zewnętrzną funkcję sinus i wewnętrzną 2x plus 1. I teraz skorzystamy sobie z takiej metody całkowanie przez podstawienie, która nam ułatwi wyliczenie współczynników przed całką. I teraz patrzcie, 2x plus 1 podstawimy sobie pod to zmienną t. Teraz, żeby wyliczyć dx, różniczkujemy obie strony tego równania. Czyli mamy lewą stronę różniczkujemy po dx, czyli mamy 2dx, a prawą po t, czyli mamy oczywiście dt tutaj, bo pochodna z t to 1. No i wyliczamy sobie dx, to się równa 1 druga dt. No i teraz wracamy do naszej całki i podstawiamy. Czyli mamy tak, sinus, argumentem naszym jest teraz t, i teraz zamiast dx wstawiamy nasze wyliczone 1 druga t. Dobrze, przed całkę wystawiam sobie stałą, czyli mam 1 druga razy sinus t po dt. I teraz zgodnie ze wzorem na całkę sinusa to mamy 1 druga razy minus cosinus t plus c, czyli jakaś tam stała. I teraz wracamy do naszych x'ów, 1 druga i minus przed, i tu będzie cosinus z 2x plus 1 i oczywiście plus stała c, która zawsze musi być przy całce.